Siemano, z tej strony Mateusz i ze mną jest Justyna. Dzisiaj Justyna będzie zdrapywała 5 zdrapek z ekstra liniami. One są po dyszce. W ostatnim odcineczku ja zdrapywałem super linię. Udało się fajnie wydrapać dwie zdrapeczki. Tam była nawet fajna wygrana, ponad 3 dyszki w jednej zdrapce. Mam nadzieję, że w tej będzie podobnie. A teraz co? Justyna zaczyna zdrapywać i może dzisiaj ona będzie miała szczęśliwą rękę.
Tak. Oby, oby, oby. To co, zaczynamy, tak? Zaczynamy zdrapkę z numerem 18. My zdrapaliśmy, ja zdrapałam, przygotowałam już sobie troszeczkę te zdrapki i zdrapałam pierwsze 10 symboli, żeby było troszeczkę szybciej, żeby to nie trwało tyle czasu.
Jasne.
Zdrapka numer 18, zaczynamy.
A jeszcze zerknę tutaj.
Mamy łódź i motylek.
Aha, mamy zdrapki ogólnie z numerem 19, 20, 21 i 22, czyli po kolei mamy od numeru 18 do 22 mamy 5 zdrapek.
Łódź i motylek. A jakbyś jeszcze może tutaj lampkę zaświecił? Byłoby mi chyba motylek mamy.
Proszę, jest lampeczka.
O, super. Łódź i motyl, pilnuj mnie.
Łódź i motyl.
Pilnuj mnie jak coś. Dobra, ale ja na razie nic nie widzę. W ostatnim było trochę. Dobra, lecimy dalej. Korona i moneta. Moneta jest tutaj. Korona i... O, łódź nie zdrapałam łodzi, bo była.
Mhm, no widzisz, też nie wiedziałem. W czwartej masz monetę, dwa razy nawet.
Moneta.
I koronę.
Moneta. Korona. Tu mamy monetę. Koronę. Co tutaj mamy jeszcze? Korona. Korona.
A jest nawet coś do zdrapywania.
I w ostatniej jest moneta.
Korony nie ma, niestety.
Moneta. Dobra, to lecimy z kolejnymi. Kości
Za daleko troszkę wydrapujesz. No się odkryją zaraz te.
i lody. Mamy kości. I co? Ja nie widzę nic więcej.
No nie ma, nie ma. Nie ma nic więcej.
Nie ma. Dobra. Klucz i rolki. Szukamy klucza i rolki. No. <laughs> Słabo.
Pusto, patrz. 4 znaki bez niczego.
Nie ma nic.
Nie ma, no.
Kolejne dwa. Okulary Biedronka. Okulary chyba widziałam.
Są.
Okulary.
W czwartej też są.
Też mamy okulary.
Okulary i biedronka. Tu nie ma.
To by było na tyle.
I to jest wszystko.
6 symboli do końca w tej zdrapeczce.
No. Balony, tęcza. Balony i tęcza. Balony widziałam. Tęcza jest. Balony są. Na razie po jednym.
U góry też masz wyżej o jedną.
Tu są balony. Gdzie mamy balony?
Tutaj
A, tu są balony. Dobra. Tu.
też są balony. Brakuje czapeczki.
Super. I wszystko.
I tyle.
Dobra, ostatnie 4.
Arbuz i krab.
Arbuz i krab.
Brak.
Arbuz i krab. Krab jest. Krabika mamy. Arbuz i krab. Dobra. O, jest arbuz.
I krabik ostatni też jest.
I w ostatnim, no.
No i co my tu mamy ogólnie?
I ostatnie.
Czego nam brakuje?
Czapka, ptak, cytryna.
Piłka, czapka. Piłka, cytryna, księżyc, księżyc, sakwa.
No dużo, dużo.
No zobaczymy, co będzie.
Sakwy, no.
Pewnie będzie gwiazdka. No zobacz.
Gwiazda, klapki. Gwiazda i klapki. Tu nic nie widzę. Gwiazdę mamy tutaj. Tutaj. I tu mamy z klapkami. O, proszę.
No niestety.
Gwiazda i klapki.
Nic więcej nie będzie.
Pusta.
I gwiazda jeszcze tu.
O.
Ale i tak ona nic nie zmieni niestety w tej zdrapeczce.
Kontrolne.
LP NPL.
Różne. Dobra.
Usta. Zdrapka numer 19.
Daj. Drapeczka numer 19. No to lecimy. Rolki i dzwonek. Szukamy. Ok. Rolki mamy. Rolki i dzwonek. Rolki i dzwonek. Dobra, dzwon mamy. I tak, rolki. Rolki są. Dobra. Chyba wszystko. Kolejne dwa. Gwiazda i motylek. Gwiazda i motyl. No tak, słabo, słabo.
Dopiero tutaj gwiazda. I to wszystko. Ja nic nie widzę więcej. Klapki i łódź. Klapki i łódź. Dobra, mamy łódź. Mamy klapki. Tu mamy znowu łódź. Klapki i łódź. Dobra, jest jeszcze jedna. I chyba wszystko. Mam nadzieję, że nic nie pomijam. Kości i lody. Kości są. Dobra. Kości i lody. Lody też są. Kości i lody. A mieliśmy łódź i nie zdrapaliśmy. Znaczy się, ja nie zdrapałam. Kości, lody są. Lody są. Dobra. Diament i czapka.
Dobra, jestem.
Diamencik.
Ogarnąłem już w kuchni wszystko, więc jak tu idzie?
Jest. Diamencik. Diament i czapka. Diament jeszcze tutaj. No tutaj troszkę więcej nam dało. Mamy czapkę. Tutaj też mamy czapeczkę. I w ostatniej jest czapka. Dobra. Ostatnie 6. Tęcza i leżak. Mamy tęczę.
O, mamy linię.
Mamy, ja jeszcze nie widzę. Tęcza i leżak.
Bo ją pominęłaś.
O, super.
Tutaj.
Dobra. To coś już na pewno jest. Tęcza, leżak. Mamy tęczę.
Leżyka w ogóle nie widziałem, nie?
Był gdzieś chyba tam gdzieś.
Tak?
Dobra.
No, jeszcze 4 symbole.
Ostatnie 4.
Może akurat.
Słoń i słoneczko. Słoneczko mamy. I jeszcze mamy jedno słoneczko na dole.
Bez słońca, bez słonia.
Bez słonia, nie bez. I ostatnie dwa. Księżyc i krab.
Księżyc, krab.
Księżyc mamy. Tu znowu mamy. Księżyc, krab. Tu mamy krab.
Księżyc, krab, księżyc. Tu znowu, nawet sporo, ale nic to nam.
Sporo, a to są ostatnie symbole, niestety nic nam to nie da.
Księżyc, księżyc. No dobra, ale tu mamy
Sprawdźmy jeszcze.
linię, zobacz.
Diament, balony. Aha, dobra, okej, dyszka.
A, no już dyszka. Zaraz sprawdzimy, czy się zgadza. C, C, C.
No, zgadza się, C, C, C. No to dobrze, odcinek już jest udany, bo mamy...
Następną poproszę. Teraz mamy zdrapkę z numerem 20.
Machasz mi tu rękami.
Dobra. Szukamy dzwonka i monety. Dzwonek, moneta. No i co? Dzwonek i moneta. Nie ma. Nie ma nic. Nie było żadnego symbolu. Lody i kwiat. Lody i kwiat. Lody są. Lody i kwiat. Kwiat jest. Lody są. Lody, kwiat. Dobra, tutaj też mamy. I w ostatnim mamy lody.
Tylko lody.
Nie ma, tak?
No słabo ogólnie. Jak na półmetek.
Dobra.
Leżak rolki.
Mamy rolki. Mamy leżak. Mamy znowu rolki. Kolejne. Leżak, rolki. Rolki. I co dalej? Leżak. Tutaj też leżaczek jest. Są rolki. I w ostatniej leżak. Chyba nic nie pominęłam.
Mhm.
Następna. Sakwa i podkowa.
Podkowa.
Sakwa, podkowa. No.
Jedna sakwa tylko. W ostatniej grze.
Jeszcze nie widzę.
Tak to nic nie widzę, niestety.
Sakwa. Mhm. Dobra, nie widziałam podkowy. Jak coś pominęliśmy, to to drapiemy najwyżej. Czapka i ptak. Mamy czapkę. Mamy ptak. Kolejna czapka.
O, tutaj jeszcze
O, czapek dużo.
jest ptaszek.
Czapka i ptaszek jest. Dobra, widzę go. Jest kolejny. I tutaj I czapka i ptak. I chyba wszystko.
I tyle.
Dobra, ostatnie 6.
Mhm.
Księżyc, popcorn. Mamy popcorn. Księżyc, popcorn. Księżyc też jest. Księżyc i popcorn.
Mamy księżyce.
Księżyce są. Popcorn też jest. Tutaj też. I tu. I tu księżyc.
I popcorn też jest jeszcze.
I jeszcze popcorn. Dobra.
No i co? 4 sztuki do końca. No ale sporo mamy takich, co nam zostaje po jednym, więc jest jakaś może szansa.
Cytrynka i korona.
Ale to mi się nie kojarzy nic z cytryną i koroną, żeby coś było. W ogóle mi się cytryna mi się w ogóle nie kojarzy.
Cytryna. Korona jest.
W tej zdrapeczce przynajmniej.
Cytryna i korona. Kolejna korona. Dobra, korona była, ale cytryny nie ma.
No i tyle.
I mamy ostatnie dwa.
Krab i parasol.
Krab, parasol.
Pusto.
Parasol jest. Krab i parasol. Mamy kraba. Krab, tu też jest krab. Krab i parasol, i parasol, ale wszędzie brakuje po jednym.
Tak, niestety.
No i sprawdźmy.
PLH.
No, dobra, czyli zdrapka z numerem 20 pusta.
To teraz kolejna 21.
21 numerek. Dobra, to lecimy.
I to już jest przedostatnia zdrapeczka w tym odcineczku.
Arbuz, korona. Arbuz i korona.
Piątej mamy koronę.
Korona jest.
Piątej.
Tu też korona jest.
Jeszcze jest jedna w tej samej.
Dobra, to tutaj dużo. Arbuz i korona jeszcze jest.
Nie ma arbuza, niestety. Korona jeszcze jest, ale arbuzik
Bez arbuza.
w warzywniaku.
Parasol i diamencik. Mamy parasol. Tu jest dużo też. Parasol i diamencik. I znowu bez diamentu.
Wszystko, no, diamentu nie ma.
I tutaj też nie mam. Dobra, no to lecimy dalej. Balony i okulary. Balony są. Okulary też są. Okulary. Szkoda, że to nie tak.
To nie? Że w słupku.
<laughs> Okulary są tutaj. Balony, okulary.
Balony i okulary.
Wszystko.
Nie ma już nic więcej, tak? No to lecimy dalej. Sakwa i serduszko.
Serduszek tam było chyba po drodze.
Mamy sakwę. I tak, jest serduszko, jest sakwa. Kolejna. Sakwa i serduszko.
Byłby motyl i ptaszek, to byśmy w piątej grze mieli całą tą, wszystkie trzy linie.
Sakwa i serduszko.
Ale ptaszek by tutaj bardzo dużo linii wysypał, więc zakładam, że go nie będzie.
A czy my nie mieliśmy okularów? Mieliśmy okulary i nie zdrapałam.
Okulary mieliśmy, no. Gdzie nie zdrapaliśmy? O, nie zdrapane. Były, no.
Dobra, to lecimy dalej. Rolki popcorn. Rolki i popcorn. No.
W szóstej, w tej pomarańczowej masz popcorn.
<clears throat> Popcorn jest.
I w ostatniej też popcornik i to by było na tyle.
Czekaj, czekaj. Rolki i popcorn.
Ale do końca 6 symboli.
Dobra. 6. Dobra, to lecimy.
To potem sobie przystaniemy, zobaczymy, co nam brakuje.
Moneta i klucz. Moneta jest.
Tutaj masz i klucz, i monetę.
Klucz, moneta.
Jest monetka.
Moneta i klucz.
I to by było na tyle.
I nic więcej.
Czego nam brakuje? Brakuje nam tak, podkowa, księżyc, ptaszek, motyl.
Motyl.
Tutaj to ptaszek to dużo ogólnie. Podkowa, księżyc, tak najbardziej realne.
No to zobaczymy, co tam dalej będzie. A mamy dzwonek i czapka. Dzwon jest. Dzwon i czapka. Mamy dzwonek. I tutaj też mamy dzwonek. Dzwon. Dzwon i czapeczka. O, i trafiła się czapeczka jeszcze. Dobra, to ostatnie dwa. Zobaczmy.
Klapki i słoń.
Klapki i słoń. Klapki są. O, tutaj mamy ładnie, ale nie ma klapki i słoń.
Brakło łodzi. Tu był dzwoneczek też ogólnie do zdrapania, ale to i tak nam nic nie zmienia.
No dobra. Klapki.
Kurde, tak mówiłem, jakby był ten motyl z tym, to ile by poodsłaniało.
Czekaj, co mamy? Klapki i dzwoneczek.
No niestety, pusto.
No i chyba pusta.
Pusto, pusto. Nic nie wymyślimy.
L. Zdrapka z numerem 21 pusta.
I ostatnia 22.
22. Dobra, no to lecimy. Tutaj, o, tutaj mamy ładnie, bo tutaj nam motylka tylko brakuje.
Motylek, ptaszek, no i tyle w sumie w tej zdrapce numer 3.
Ptaszka. No. Leżak, gwiazda. Leżak i gwiazda. Leżaczek i gwiazda. Gwiazdę mam.
Nawet dwie. Trzy nawet.
O, proszę. Gwiazda.
Tutaj mam tylko gwiazdkę.
Tu mamy.
W następnym też tylko gwiazdka.
Ale tu mamy leżaczek i gwiazdy.
I dwie gwiazdki.
Dobra. Lecimy. Okulary, diamencik.
I diamond.
Okulary, diamencik. Czemu ja nie widzę?
Tylko jeden diamencik w przedostatniej grze.
<laughs> Czemu nie widzę nic tutaj? Diamencik.
Słabo. Słabe symbole.
Dobra.
Mamy półmetek za sobą.
Łódź i słoń. Łódź i słoń. Słonia mamy. Dobra.
I tyle. Sakwa i popcorn.
Sakwa, popcorn. Jest popcorn.
Popcornik jest.
Nie, popcorn, dobra.
Tutaj też.
Sakwa
Jeden popcornik ostatni.
i popcorn.
Mało, mało. Klucz i ptaszek.
Klucz i ptak. Ptaszek jest.
Ptaszków to chyba więcej, tak kojarzy mi się, że więcej było.
O, mamy linię.
O, jest linia, super. Pięknie.
Klucz i ptaszek.
Tutaj mamy klucz i ptaszek, ładnie.
Dobra.
O, taki wiatraczek byłby elegancki.
Ptaszka mamy jeszcze tutaj.
Jest klucz i ptaszek.
Klucz i ptaszek. Tu mamy ptaszka.
Tutaj jest. A w ostatnim masz klucz i ptaszek pod spodem.
Dobra.
No to 6 symboli, a coś tu się poodkrywało. Zobaczmy. O, moneta i słoneczko to było. Na pewno. O, jest nawet w drugiej.
Słoneczko i moneta. Mamy słoneczko.
Znowu słoneczko i tutaj.
No i w tej przedostatniej sporo jest słońce, monety.
Tu mamy słoneczko. I tu mamy tylko monetę.
I tutaj tylko monetę.
Dobra, ostatnie 4.
No, ale całkiem, całkiem. Ostatnie cztery, no. Parasol i klapki.
Parasol, klapki.
Parasol, klapki.
Mamy parasol.
Parasol jest, ale klapków czy klapek nie widzę.
Parasol. Parasol i klapki. Kwiatuszka też brakuje, bo by też ładnie dał.
No, mega dużo kwiatka brakuje. Praktycznie w każdym jest, żeby nam coś ułożyło.
Parasol i
Dobra, ale to zobaczmy jeszcze przed ostatnimi dwoma.
klapki. O.
Czego nam tak motylek by tu mógł wejść. Dzwoneczek, to by mógł dać jeszcze jedną linię.
No kwiatka to
Kwiatka raczej nie będzie. Słoń, biedronka. No, biedronka.
wiatrak mógłby być też.
Ale wiatrak nam nic nie da.
No jak tu?
Gdzie? A tu, no tak. No to zobaczmy.
No nic, no.
Zobaczmy, co wydrapiemy. Korona i rower.
Korona i rower. Mamy rower tu.
No braknie nam raczej.
Korona i rower. Korona jest jeszcze tu. Rower i wszystko.
Dobra, to zdrapuj.
Gdzie mieliśmy tą wygraną? Gdzie my ją mieliśmy? A tutaj, dobra.
W trzeciej, w trzeciej.
No to sobie zobaczmy, co tutaj jest też dyszka.
Ile to będzie? Kolejna dyszka. Czyli CC powinno nam się tutaj skryć.
Sprawdzimy.
I tak jest.
I tak jest.
No to dobrze.
Dobrze, to ile mamy? Dwie zdrapki wygrane z numerem 19 i 22.
Czyli mamy dwie zdrapeczki. Dwie dyszki. To nie jest źle. Jak numery i tak po kolei szły, więc nie jest źle. Mamy.
Mamy jakąś wygraną. Super.
Tak jest.
Dobrze. Dziękujemy bardzo za dzisiaj.
No na razie.
Hej.